Dzień dobry i szczęść Boże. Witam bardzo serdecznie w poniedziałek trzydziestego czerwca. Moi drodzy, dzisiaj dostajemy od Kościoła bardzo króciutką, ale bardzo konkretną Ewangelię, aby się nią zainspirować, aby w jej świetle spojrzeć na swoje życie. Pozwólmy zatem, aby to Słowo Boże nas przeczytało. Aby to słowo, ta historia, którą za chwilę zobaczymy, aby zweryfikowała historię naszego życia, naszych wyborów, naszych decyzji, naszych akcji i działania. Otóż, moi drodzy, Ewangelia jest z Mateusza, z ósmego rozdziału, wersety od osiemnastego do dwudziestego drugiego. No i tam Jezus spotyka się z człowiekiem, który do niego podchodzi z propozycją, że chce współpracować z Jezusem, że chce iść za nim, że chce być tam, gdzie Jezus, być Jego uczniem, być Jego apostołem. Chce po prostu wejść do tego grona najbliższych współpracowników. Ale to jego pragnienie nie ma czystych intencji. Moi kochani, przychodzi człowiek, który sam siebie powołuje, który sam siebie chce wkręcić w grono uczniów, ponieważ oczekuje korzyści. Niestety, moi drodzy, ale to jest częste, że ktoś robi coś dobrego dla pewnych korzyści. Nie robi bezinteresownie. Chce, żeby jakiś biznes był zrobiony, jakiś, jakaś korzyść, żeby była dla niego z pewnego dobrego zaangażowania. A Jezusowi się to nie podoba. W tym, z tej sytuacji, kiedy ten człowiek podchodzi i mówi: pójdę za tobą, chcę być twoim uczniem, będziemy razem działali, spodziewając się korzyści, no nie wiem, materialnych, czy może status społeczny by mu się poprawił, czy po prostu no, byłby inaczej, lepiej postrzegany wśród ludzi, czy, czy pomyślał może jak większość Żydów, że lepiej trzymać z tym Mesjaszem, ponieważ będą profity z tej znajomości i z tej współpracy. No tak czy siak miał nieczyste intencje i sam siebie powołał. Zobacz, że Jezus, On powołuje wszystkich uczniów. To od Niego wychodzi inicjatywa. To On dostrzega, On mówi: pójdź za mną. A ten człowiek po prostu sam przyszedł i mówi: chcę pójść za tobą. Nie Jezus mówi: pójdź za mną, tylko On mówi: ja pójdę za tobą.
Ponieważ spodziewa się lepszego życia przy Jezusie. Spodziewa się korzyści pewnych. I Jezus, który zna doskonale każdego człowieka, czyta nas, czyta nasze intencje, nasze myśli, zna nasze serca, hm, odpowiada mu tak. Lisy mają swoje nory i ptaki powietrzne mają swoje gniazda. Ale ja nie mam miejsca na ziemi, gdzie bym mógł głowę skłonić i choć trochę odpocząć. Odpowiada Jezus temu mężczyźnie, że posłuchaj, idąc za mną, wcale nie zrobisz kariery, wcale nie będziesz miał wygodnego życia, wcale się nie dorobisz, bo ja jestem w misji, ja jestem w pełnym poświęceniu, w służbie bezinteresownej. A kto chce pójść za mną, niech mnie naśladuje, więc nie czeka na ciebie yy, po prostu jakaś fortuna, yy, zaszczyty i komfortowe życie. I ten człowieczek, moi drodzy, nie kontynuował już dialogu z Jezusem. I dwie, dwie rzeczy chciałbym tutaj poruszyć. Pierwsza to właśnie to, co wspomniałem, że jest wiele osób w Kościele, która chce służyć w Kościele dla pewnych korzyści. Już nie mówię o samych księżach, którzy bez powołania przez Jezusa, bez tego pójdź za mną od Jezusa, sami siebie powołują i wkręcają się do tego grona duchownych, no żeby się w życiu jakoś ustawić, żeby się dużo nie napracować, a żeby mieć po prostu jakieś profity i takie łatwe życie. Już nie mówię o takich sytuacjach, tylko chodzi mi generalnie o osoby, które angażują się w coś dobrego, ale chcą mieć z tego korzyść. Jezus nie pochwala takiego zaangażowania. Dla Jezusa, jeżeli chcesz coś zrobić dobrego, to musi to być bezinteresowne. To musi to być ze szczerego serca. Nie możesz kalkulować swoich profitów, dochodów, korzyści, kiedy podejmujesz służbę dla Królestwa Bożego, dla Boga i dla drugiego człowieka. Kiedy dajesz się do dyspozycji Bogu w służbie, czy to będzie wolontariat, czy to będzie poświęcenie w rodzinie, czy jakaś pomoc bliźniemu, to dajesz się Mu nie stawiając żadnych warunków. Ty po prostu robisz to z miłości. Nie dla podziękowań, nie dla jakichś korzyści, nie dla komfortu lepszego, zaszczytów czy pochwał. Po prostu jedyną motywacją jest miłość. I do tego Jezus zaprasza. I ciebie, siostro, bracie, Jezus też dzisiaj pyta, jakie są twoje motywy, kiedy pomagasz bliźnim, kiedy się w coś dobrego angażujesz? Czy jest, masz takie światowe motywy, że okej, moja firma wam pomoże, ale moje logo ma być tutaj na tych produktach i moje banery mają być ustawione na tej imprezie. No i wiesz, niby pomaga, ale sobie robi reklamę. To ja nie mówię, że to jest złe, ale to jest zasada świata. A my tu mówimy o zasadach Jezusa. Jezus mówi, jeżeli chcesz się angażować, pomagać, to rób to bezinteresownie. Nie szukaj swoich korzyści. Nie przewiduj, że będziesz po prostu pochwalony, czy jakoś jakiś zaszczyt cię spotka, czy wyróżnienie. Tak więc, moi drodzy, dzisiejsza Ewangelia niech nas oczyści, niech zrobi nam taki rachunek sumienia. Kiedy jesteś zaangażowany w jakieś dobre dzieło, pomagasz ludziom, gdzieś jeździsz, służysz komuś. Zapytaj się, czy to jest bezintereso-, czy to jest bezinteresowne? Jeżeli tak, jest to piękne i Bóg tego chce. Tak jak w innym miejscu w Piśmie Świętym jest napisane, radosnego dawcę miłuje Pan. Radosnego. Nie każdego. Tego, który daje coś, ale wypomina, narzeka, mówi ojejku, no ile można, no już ciągle daje i daje, ktoś inny by mógł dać. Tak, takiego Bóg nie chce. Jeżeli robisz coś dobrego, jeżeli coś dajesz, to to z radością i natychmiast, bez ociągania się, z czystymi intencjami. Okej, mam, proszę, daję. Radosnego dawcę miłuje Pan. I ta, to, co dzisiejsza Ewangelia mówi, Bóg pragnie współpracować z tymi, którzy mają czyste intencje, którzy nie chcą zrobić na nim jakiejś kariery, nie chcą wejść w Kościół, aby pnąć się w zaszczytach jakichś albo mieć lekkie życie i łatwe pieniądze. Jezus nie chce takiej służby. Dlatego niech ta Ewangelia dzisiaj nas zweryfikuje i zrobi nam taki rachunek sumienia właśnie, yy, jakie jest moje zaangażowanie i czy ja czegoś czasami nie chcę ugrać dla siebie?
Pomyślmy. Jesteśmy przed Bogiem, który zna nas doskonale, czyta nasze serce, zna nasze intencje. Przed Nim się nic nie ukryje. Bądźmy szczerzy. Na dzisiejszej modlitwie stańmy w prawdzie przed Panem i, i pokażmy Mu prawdziwe motywy naszego pójścia za Nim, naszego miłowania bliźnich, naszej służby dla drugiego człowieka. Niech tam będzie bezinteresowność. Nie nasz interes, nie nasz biznes, nie domniemane jakieś profity i zaszczyty. Niech Pan nam błogosławi na wspaniały poniedziałek, moi drodzy, ostatni dzień czerwca. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. A jeżeli ktoś jest z Łodzi i okolic, to serdecznie zapraszam dzisiaj wieczorem na wieczorek poetycki z wierszami księdza Jana Twardowskiego. Będzie wspaniała uczta kulturalno-duchowa. Poczytamy wiersze księdza Jana, rozważymy je, będziemy dyskutować. Bardzo serdecznie zapraszam. Już tutaj wklejam plakacik yy, mówiący o szczegółach tego wieczoru. Niech Pan nam wszystkim błogosławi i do zobaczenia do jutra.